Witam wszystkich w odcinku czternastym. Jest to czternasty bonusowy odcinek serii Pokemon Platinum. Jak widzicie, znajduję się na drodze dwieście dwudziestej czwartej. Udało mi się tutaj dojść w ostatnim odcinku. Niestety, ta osoba, która ze mną przepodróżowała tutaj, oddzieliła się, więc muszę sam się męczyć. Ważną rzeczą, którą chciałbym na samym tym początku odcinka zrobić, jest jednemu z moich Pokemonów dać przedmiot, o którym zapomniałem szczerze, a jeden z widzów mi przypomniał, mianowicie tym przedmiotem jest Lucky Egg, który będzie zwiększał zdobywanie doświadczenia moich Pokemonów. I zapomniałem dać jakiemukolwiek z moich Pokemonów ten przedmiot. Tak, teraz dałem. A czeka jeszcze mnie rywal z elitarną czwórką i Cynthią. Ym, chyba będzie to bardzo, bardzo ciężka walka, więc zależy mi, żeby moje Pokemony posiadały jak najwyższe poziomy. Więc w tym momencie, jak spojrzeć na mapę, widać, że znajduje się na samym początku tej drogi dwieście dwudziestej czwartej. Jeszcze kawałeczek mi brakuje do tego, żeby zobaczyć, co na samym końcu się znajduje. Ten pomocnik, ta osoba, która ze mną poruszała się, powiedziała, że właśnie tam jakiś tablet znalazła i coś tam wyskoczy, więc jestem ciekawy, co tam znajdę. Teraz już zaczynam ten odcinek. Będę tutaj walczył. Zobaczę, jaki pierwszy przeciwnik będzie miał Pokemony. W tym momencie już Torterra posiada Lucky Egg, będzie zdobywała o wiele więcej punktów doświadczenia. Trigoggle. Pamiętam, że chyba tutaj w Pokemon Platinum albo w Pokemon Emerald musiałem się cofnąć, żeby chyba tego Pokemona zdobyć, z tego co pamiętam. Dobra, myślę, że jako to jest Pokemon walczący, Earthquake powinien być wystarczającym atakiem. Myślę, że Torterrę podleweluję do sześćdziesiątego poziomu i każdego Pokemona. Nie będę co poziom wymieniał swoich Pokemonów. Hitmonlee. Za Hitmonlee chyba dostanę o wiele więcej doświadczenia w tym momencie. Jak widzicie, też ma wyższy poziom. Hmm, ładuje się, ładuje. W tym momencie już zaraz wystrzeli z kopniaka mojemu Pokemonowi, jeżeli mój Pokemon w tej chwili go nie zabije. Nie wiem, ile tur trwa ten atak. Zwykle takie ataki trwają dwie tury, więc podejrzewam, że ten atak tak samo robi. Zobaczę, czy w tym momencie... Nie, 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 nie. Działa na innej zasadzie ten atak. Teraz zauważyłem. Działa na zasadzie, że jak ja nie trafię przeciwnika, to wtedy on wyprowadza atak. Atak dwuturowy, ale przeciwnik nie może zaatakować ciebie.
Taki typ ataku nie podoba mi się. Uważam, że taki typ ataku jest bardzo, ale to bardzo słaby. Jaka jest szansa, że jak użyjesz tego ataku, to przeciwnik nie zaatakuje cię? W tym momencie mam tu kilka przejść, kilka dróg. Dobra, tutaj oszukałem was, nie mam przejścia ani drogi. Mam tutaj jedyne y, przejście. Jak widać, wodą nie ma co iść, bo tutaj się nic nie znajduje. Dobra, następny przeciwnik. Aż dwóch tutaj, jeden, patrzcie, za drzewkiem się schował. Nieładnie, nieładnie, dobra. Problem jest też taki w tym momencie z moimi Pokemonami i z tym, że ten pomocnik odszedł ode mnie, że nie ma kto regenerować punktów ataków moich Pokemonów. Dobra, w tym momencie ten Pokemon jest latającym Pokemonem z dodatkową z typem kamiennym. Więc jako to jest typ kamienny, to Razor Leaf powinien być wystarczający. Jakimś cudem przeciwnicy nie trafiają mojego Pokemona. Nie wiem, czy pasywka Lucky Egg posiada coś takiego, że jeszcze jest szansa, że przeciwnik ciebie nie trafi. To by było bardzo, bardzo ciekawe. Mm, teraz widzę, gdyby nie to, że ten atak trafił ciosem krytycznym, to bym tak dużo obrażeń przeciwnikowi nie zrobił. Zapewne dostanę bardzo dużo doświadczenia za tego Pokemona. Ile? trzy tysiące dostanę? Powiedzcie, że trzy. trzy tysiące sześćset, trzy tysiące siedemset, bardzo dużo. Pięknie. pięćdziesiąty ósmy poziom. Statystyki się zwiększają. W ostatnim odcinku też nowego ataku Torterra mógł się nauczyć. Niestety ten atak skalował się z atakiem specjalnym, a jak w tym momencie wejdę w Pokemony i wybiorę tego Pokemona, to widać, że się skaluje bardzo, bardzo mocno z atakiem yy, normalnym, a nie specjalnym. Jakby to skalował się z atakiem specjalnym, to sto czterdzieści punktów obrażeń, żeby zadać, to by było wręcz piękne. Nawet by wtedy mój Pokémon mógł tracić zdrowie, bym się tym nawet nie przejmował. Metagross, dobra. W tym momencie Metagross, stalowo-psychiczny Pokémon. Mam nadzieję, że Earthquake będzie wystarczający na tego Pokémona. Zauważyłem, że ataki ziemne są nawet skuteczne na przeciwników, bardzo skuteczne. Magnet Rise, jeszcze tego ataku w życiu nie widziałem. A, lewitację zrobił i w tym momencie nic mu nie mogę zrobić. Jakie to jest piękna umiejętność wspomagająca. Nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. W tym momencie żadnym atakiem... Yy, Dobra, w tym momencie problem jest, dobra, nie trafimy. Chciałem powiedzieć, że w tym momencie atak, ten Earthquake jest nieskuteczny, bo ten Pokémon w tym momencie dzięki tym elektromagnetyzmowi zaczął latać. Dobrze, że udało mi się wyprowadzić ten jeden elektry-, nie elektryczny, tylko ten jeden atak Earthquake, bo tak to bym miał problem, żeby Torterra pokonała przeciwnika. Dobra, w tym momencie tu znajdują się super silni przeciwnicy. Tu jest możliwy jakiś przedmiot schowany, ale najpierw... Dobra, i widzicie, że mam delikatny problem, bo nie mogę nigdzie przejść się, a dodatkowo gra mi laguje. Dobra, mam nadzieję, że... O, chciałem powiedzieć, że mam ten przedmiot, dzięki któremu Pokémon nie będą mnie atakowały. Max Repela niestety nie mam, nie będę walczył z tym przeciwnikiem, chociaż chyba powinienem spróbować Razor Leafa. Przeciwnik jest czysto Pokemonem wodnym, może wodno-ziemnym, nie ma znaczenia, atak trawiasty powinien być super skuteczny, powinien zabić przeciwnika. Tak, pięknie, dobrze przewidziałem, dobrze pomyślałem. I nawet dużo, dużo doświadczenia dostałem za tego przeciwnika. Dobra, atakujesz mnie czy nie? Trochę go minąłem. Mogłoby się okazać, że yy, nie zaatakowałby mnie, gdybym nie powrócił. Wygląda mi na osobę, która ma Pokemony mroczne. Dobra, w tym momencie to jest chyba y, smok wodny albo smok latający. Albo latający wodny Pokémon. Jak jest to latająco wodny Pokémon, teraz Razor Leaf y, powinien go trafić i dużo obrażeń zadać. Niestety tak się nie stało. Dragon Dance, wspomagająca umiejętność, która zwiększa siłę normalnych ataków. Dobra, mój Pokémon będzie miał problem, żeby krzywdę temu przeciwnikowi zrobić. Tak, to jest smok w połowie. Domyślam się, bo ma Dragon Pulsa, chociaż w tym momencie może mnie oszukiwać tym atakiem. Dobra, w tym momencie Leech Seed. Pięknie będzie się mój Pokémon leczył. Nie za dużo, ale zawsze jest coś dobra. Rock Climba spróbuję w tym momencie. Dragon Pulse następny. Dobrze, że nie zadaje dużych obrażeń, bo to by było kiepsko. Pięknie, Rock Climb przydał się i od razu zabił przeciwnika. Zapewne, bo wszedł tutaj, jak widzieliście, krytyczny cios, nic więcej, nic mniej. Pięknie, pięćdziesiąty dziewiąty poziom. Ten Lucky Egg bardzo tutaj się w tym momencie yy, spisuje. Seadra. Seadra to smok wodny, więc w tym momencie ten atak trawiasty, który wcześniej chciałem wykorzystać, powinien w tym momencie yy, poskutkować. Może zabić mojego Pokemona, prawda? Niestety wodny atak na mojego ziemnego Pokemona może mnie zniszczyć. Na szczęście nie zniszczył, mój Pokémon przetrwał. Dziwne jest, że też przeciwnik, mimo że te trzy poziomy niższy, jest szybszy od mojego Pokemona. Dobra, na całe szczęście udało mi się jednym atakiem pozbawić go zdrowia i nawet dużo zdrowia nie dostałem za tego Pokemona. Za tamtego dużo. Dobra, czyli jeszcze jeden poziom i trenuję innego swojego Pokemona. W tym momencie, jak te ładnie treningi idą, dzięki Lucky Egg oczywiście. Gdyby nie jeden z widzów, to bym nie używał tego przedmiotu, jak powiedziałem wcześniej. Zapomniałem całkowicie o tym przedmiocie. No dobra, wyleczę swojego Pokemona. Jak długo to trwało? Destiny Knot. Nie wiem, co to za przedmiot jest. Destiny Knot. Dobra, więc sprawdzę. Tutaj na zakładkę pierwszą, w pierwszą kieszeń tego plecaka i Destiny Knot. Nie wiem, co to znaczy, że przeciwnik stanie się infatuated. Nie wiem, co to znaczy. Zapewne nic dobrego. Ani dla mnie, ani dla przeciwnika. Dobra. Latający wodny Pokémon. Ostatniego takiego Pokemona, bo nie wiem, czy był smokiem, czy nie, ale Rock Climb był bardzo, bardzo silny, więc zobaczę, czy na tego Pokemona również. A, nie był tak silny. No dobra, więc dalej atak Pokemonów trawiastych. I teraz dowiem się, czy tamten był Pokemonem smokiem, czy nie. Tailwind. Nie podoba mi się w tym momencie. A myślałem, że wyrzuci na kogoś innego mojego Pokemona. Na szczęście tak się nie stało. Nie wiem, czy mam tego jeszcze używać przedmiotu Max Repela, czy nie. To też jest fajne miejsce, żeby po prostu na dzikich Pokemonach trenować. Dobra, użyję Max Repela. Nie wiem, jaka długa droga jeszcze przede mną tutaj się znajduje. Więc użyję, użyję tego przedmiotu, dzięki któremu żadne dzikie Pokemony nie będą mnie atakowały. Chyba, chyba, że dzikie Pokemony będą miały większy poziom ode mnie. W tym momencie Max Repel nie będzie działał. Dobra. Jak widzicie, tutaj jest tabliczka. Chyba miałem się tutaj dostać. Na mapie sprawdzę, czy w dobrym miejscu w tej chwili się znajduje. Czy to jest już koniec tutaj podróży na drodze dwieście dwudziestej czwartej. Tak, jak widzicie, to jest już koniec podróży tutaj. Bardzo dużo straciłem doświadczenia przez to, że walczyłem bez Lucky Egga.
Ale się nie przejmuję. Ultra Ball. Myślałem, że jakiś będzie o wiele lepszy przedmiot, a tu mnie tak zaskoczyli. O, tutaj jest jeszcze jeden przedmiot. Muszę się dostać tam z lewej strony, był tam przedmiot i owoce. Może będą jakieś fajne owoce. Repeat Ball. Dobra, czyli jestem już pod koniec. Jeszcze tam się nie przejdę, bo tutaj było to miejsce, jak widzicie. Muszę jakoś tu przepłynąć z lewej, z lewej strony. A nie widzę możliwości jak na razie, żebym mógł przepłynąć. Może tutaj dam radę zeskoczyć? Nie. Z prawej strony też nie udałoby mi się przepłynąć, bo tutaj chyba drogę mi wszystko blokuje. Dobra, więc musi być gdzieś inne przejście. Mhm. Jeszcze raz użyję tego Max Repela. Bardzo szybko ten Max Repel się skończył, nie wiem czemu. Wydawało mi się, że dwieście pięćdziesiąt kroków to będzie o wiele więcej. Dobra, pójdę troszkę, troszkę w lewo. Może tutaj jest jakieś przejście? Tak, jest przejście, są trenerzy. Po prostu tej drogi tutaj nie zauważyłem, tego tunelu. Jest, cieszę się, że się wróciłem w tym momencie tutaj. Dzięki temu będzie tutaj znajdowało się jeszcze trochę trenerów. Dobrze, że mm, zrobili coś takiego, że jest przejście tutaj. Tak to bym miał problem ze znalezieniem. Dobrze, że to zauważyłem. Dobra, ten psychiczny, to jest czysto psychiczny Pokémon z generacji pierwszej. Pamiętam tego Pokémona. Mm, on się chyba w Hypno ewoluuje z tego, jeżeli mnie pamięć nie myli. Alakazam, dobra, Alakazam jest o wiele silniejszym Pokémonem. Zobaczę, który poziom on posiada. pięćdziesiąty siódmy, nawet duży, duży poziom. Jak widzieliście, zaatakował mnie bardzo szybko. Mój Pokémon jest słaby na psychiczne Pokémony. A, na całe szczęście w połowie ziemnym zapomniałem, bo jakby był czysto trawiastym mój Pokémon, no to by otrzymał bardzo, ale to bardzo duże obrażenia. Dobra, krytyczny cios chyba mnie uratował. Coś mi się wydaje, że mnie uratował. Dostałem bardzo, bardzo dużo doświadczenia. W tym momencie muszę pokonać jeszcze jednego przeciwnika i zaczynam ym, trening innego Pokemona. Dobra, tu jest następny przeciwnik. Muszę wam powiedzieć, że bardzo, ale to bardzo się cieszę, że znalazłem tutaj tą drogę.
Trochę żałuję, że zużyłem tego Max Repela. Szybko się kończą te ataki. Dobra, Pokémon Duch. Nie pamiętam, czy ma jeszcze jakiś inny dodatkowy typ. Więc zaatakuj go Razor Leafem. Grucz, Grucz. Co to był za atak? Nie pamiętam. Nie wiem, co w tym momencie zrobił ten atak. Nie pamiętam. Pamiętam, że przeciwnicy używali na mojego Pokemona tego ataku, ale nie pamiętam dokładnie, co ten atak tak naprawdę robi. Jakby użył kurs, to bym wiedział. A w tym momencie nie mam pojęcia, co chce przeciwnik osiągnąć poprzez ten atak. Ach, dobra, jak miło, zlikwidował wszystkie moje yy, punkty ataku. Mam nadzieję, że pod koniec yy, nie spotkam jakiegoś innego przeciwnika, z którym będę musiał walczyć. Dobra, którego Pokemona wysłać? Floatzel, idź, masz pięćdziesiąty siódmy poziom. Niedługo dostaniesz Lucky Egg, więc będziesz się cieszył. Jeszcze poziom tutaj zdobędziesz, więc ładnie, ładnie. Dobra, Hunter, zapomniałem, że Hunter. Huntera będę musiał pokonać. Hunter ma bardzo niski poziom. Crunch. Crunch będzie działał wyśmienicie na Pokémon duchy. Pięknie. Dobra, w tym momencie mój Floatzel nawet dużo doświadczenia nie zdobył. Gdyby Lucky Egga posiadał, to by o wiele więcej. Dobrze, dobrze. W tym momencie dostaję ten przedmiot, więc pierwsze co muszę zrobić, to wejść w listę Pokémonów. Torterra musi ym, przestać nosić ten przedmiot. W tym momencie Floatzelowi ten przedmiot przekażę. Oczywiście ten przedmiot będzie na samym dole się znajdował. Dobra, przedmiot przekazany w tym momencie, prawie zapomniałem go wrzucić na pierwsze miejsce, to było niezbyt ciekawe. Zapomniałem o jednej rzeczy. W tym momencie patrzę na layout i czy mój Pokémon, nie, mojemu Pokémonowi nie wskoczył ten poziom. To jest spowodowane tym, że zapomniałem całkowicie, ale to całkowicie, że ogranicznik zrobiłem w tym momencie na skrypcie, żeby poziomy dwusetne nie wskakiwały, to mam ogranicznik, a zapomniałem go przestawić, ten ogranicznik. No trudno się mówi.
W następnym odcinku już poprawię do siedemdziesiątego poziomu. Nie sądziłem, że tak szybko tutaj moje Pokemony zaczną zdobywać doświadczenie. Chociaż mogłem się spodziewać, prawda? Jak były te podwójne wal- walki. Aha, dobra, po prostu te jedno drzewko nie chce rosnąć. Trudno się mówi. Myślałem, że okaże się mm, w tym momencie, że będę mógł wszystkie te owoce zebrać. Niestety tak się nie stało. Dobra, fajny przedmiot, fajny przedmiot, wierzę w to. P P Max, dobra, to nawet fajny przedmiot jest. Mogę na przykład Garchompowi yy, dać ten przedmiot i jego atak ognisty mógłby się przydać. Dobra, teraz mogę zejść na dół. Bardzo żałuję, że po prostu wcześniej nie, nie zacząłem używać tego przedmiotu. Dobra, Max Repela jeszcze raz mogę użyć. O jakim przedmiocie mówię? Nie w tym momencie o Max Repelu, tylko mówiłem o Lucky Eggu. Jak ładnie się nawet zarymowało. Dobra. Teraz przyszedł czas, żeby zobaczyć, co tutaj na samym końcu się znajduje tej drogi. Wiem, że w tym momencie tam się tablet znajduje, ale czy coś więcej? Dobra, czytam i zobaczę. Mam nadzieję, że nic strasznego tu się nie znajduje. Yy, I to wszystko? Nic więcej? Może mam tu coś odkryć? Dobra, jestem zaskoczony wręcz. Nie mogę iść gdzie indziej. Tego co widać, nie ma żadnego przedmiotu ukrytego tutaj. Może górą mam jakoś przepłynąć tutaj? Jest jakieś wodne przejście, więc spróbuję jakoś przepłynąć górą. Zobaczyć, czy mam taką możliwość. Może jakiś przedmiot tu ukryty jest. Perła. Tak mi się wydawało, bo dziwnie ten przedmiot tutaj się znajdował. Podobno yy, tutaj miała być ta osoba. Opowiedziała mi, że y, szuka tego tabletu. Co miałem użyć? Max Repela jeszcze raz. Dobra, już mi się wszystkie Max Repele skończyły. Mam nadzieję, że to da się przepłynąć jeszcze jakoś. Bo to by było bardzo smutne, gdyby tutaj moja podróż się skończyła w tym odcinku.
Wygląda na to, że jednak tu, tu moja przygoda się jednak kończy. Chyba że tutaj jest jakieś przejście jeszcze. Jestem bardzo, bardzo zaskoczony w tym momencie, że tu nie ma nic innego. Może dlatego, że o złej godzinie tutaj się wybrałem. Powinienem w dzień się wybrać. Dobra, tutaj tak naprawdę nic nie ma. No nie wiem, zdziwiłem się w tym momencie. Nie wiem, co mam dalej zrobić tak naprawdę. Dobra, ostatni Max Repel użyty. Nie ostatni, tylko mam nadzieję, że ostatniego używam. Jeszcze raz się tutaj przejdę. I pomyślę nad tym, co tutaj zrobić tak naprawdę. Może na kamienie mam poklikać. Dzięki temu coś się pojawi tutaj. Dobra. Nic nie ma na tym żadnym z kamieni. Może mam coś tu postawić, może mam tu coś znaleźć. Nie mam pojęcia, powiem wam szczerze. No nic, więc chyba zakończę tutaj ten odcinek. Bardzo, bardzo się zawiodłem. Myślałem, że coś tutaj znajdę. Okazało się, że jednak nic tu tak naprawdę nie ma. Więc w następnym odcinku gdzie mogę wyruszyć? W następnym odcinku wyruszę. W tym momencie na plecak wejdę, żeby się zastanowić, gdzie mogę wyruszyć. Znajduję się tutaj, zobaczę w przybliżeniu, może coś się tutaj stanie. Zobaczę coś. Dobra, nic ciekawego nie było. Więc tak, mogę iść na sam dół. Tutaj na drodze dwieście dwudziestej pierwszej znajduje się Pal Park, o którym wspomniał mi chyba profesor Oak. Mogę się tu wybrać. Również mogę się wybrać do Resort Area i Stark Mountain. Mogę do Survival Arena się wybrać, więc mam kilka rzeczy, gdzie mogę się dostać. Chociaż naprawdę jestem smutny, że tutaj nic się nie stało. Dlaczego tutaj się nic nie stało? Dobra, nieważne, może później odkryję, że tutaj coś ma się zdarzyć. Tak więc chciałbym wszystkim podziękować za obejrzenie tego odcinka, życzyć wszystkim miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie!